Odcinku też. Zostawcie łapkę subika na kanale, jak macie odcinek z eventu oprócz tego. Widzowie z live'a, piszcie komentarz 111 i pozdrawiajcie widzów z odcinka. Obudź Homera. Dawid, jesteś na evencie? Dawid, jesteś na evencie? Aha, Dawid się nie odzywa. Dobra, widzowie. Dawid! Łapa, sub, like. Ten odcinek będzie robiony na spontanie. Dodam potem muzykę do tego ino. A my kontynuujemy, zaczynamy. Dobra, zostawcie łapę, mamy już wstępie liście na spontanie. Dawid! Ja muszę do Dawida zadzwonić, dajcie mi chwilę. Bo Dawida nie ma. Czekajcie, ja napisałem szybko do Dawida zadzwonię, szybko sprawdzę na trybie eventowym. Mhm. Co to jest?
Kalibracje zakończone?
Halo, Dawid?
A uwzględniłeś rozbieżności między wymiarami?
Halo, Dawid? Dawid? O, Fall Guys! Widzowie, Fall Guys!
Jones?
Fall Guys! Kurde, kosy nie wstały, jestem smutny. Co to jest? Co to jest? <laughs> Okej. A, jesteś na evencie, Dawid?
Znowu Springfield? Serio?
Dawid! Aha, mnie nie słychać? Czekajcie. Halo, Dawid. Dawid? Dawid? Halo? Dawid? Juhu! <laughs> Nie, Star Wars! Nie wierzę! Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? O, jesteśmy.
Udało nam się?
Dawid!
Nie wygląda jak wyspa.
Czekajcie. Dawid jest na evencie? Kosa mi napisał. Bij na mojego live'a. Wbij na mojego live'a. Wbij na mojego live'a. Jak nie mogę zobaczyć eventu. Jak nie mogę zobaczyć eventu albo na odcinek Jucejsy. Widzowie, pisałem do Kosy. A Kos, jak Dawid jesteś, to fajnie. A ty, Damian, dołączyłeś na event. Co to jest? Co to jest? Cholera jasne, co to jest? To jest endgame! To jest endgame! To jest endgame!
Ja ino coś chcę sprawdzić, że Dawid jest na evencie. Dawid jest na evencie, bo w grze. Kosa. Finał rozdziału. Widz. Damianowski. W evencie. To tylko Kosy nie wstał na event. To jest smutne, widzowie. Jesteśmy bardzo smutni, bo Kosy nie wstał na event. Żółwienidza! Ty man, ty mendo, macko zasrana! Dostaniesz. Co to jest? To jest endgame prawdziwy. Ale szkoda, że nie wstało wszystkich na event. Jestem smutny. Ja pierdzielę! Co to jest? Jezu, co to jest? Co to jest? Ja nie mam co powiedzieć, widzowie, na tym odcinku. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Łapka w górę i sub. Nie wiem, co mam powiedzieć. Co to jest? K-pop. Jezu, i ta piękna piosenka. Ja ostatnio ten film oglądałem. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Najlepsza bitwa Fortnite. Robacki! Wow! Wy robaki jedne! Co jest to, co zrobiliście nam? No macie na stronę web. Mędy społeczne. Robaki strane. Przepraszam za te słowa. Ale to jest podjarany. Jezu, mocne. Homer, dawaj tym pączkiem go! Dawaj pączkiem! Dobrze! Tan, tan! Wow! Wow! Tu, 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 tu. Przepraszam, ale za mało odzywam się na odcinku, ale skupiamy się na evencie, na live'ie. Widzowie, live'a, piszcie komentarz, 1-1. A ty Kosa? Smutno mi mega, ale jak chcesz obejrzeć event, to byś na mojego live'a albo na odcinek i obejrz go. To mega mi smutno, ale to nie a to wina Fortnite'a nas nie wstało. Fortnite to tak ma. Ale nie być zły Kosa na to, że cię nie wstało. Bo mnie ostatnio na event też nie wstało. Nadzieja, moc. Jeżeli to słyszycie, udało się na linię frontu. Robaki! Biegnijcie szybko, dawać. Biegniemy, ludzie. O kurw. Nie! O kurw! O kurw. Dawaj! Dobrze w Kill Bill! Dobrze z tym botolem. I dobrze. Dobrze. O! Bardzo fajny dubbing. Lepiej u nas mi niż zwiastunie.
Wsiadaj, lepiej to z mi. Ona też miała tam jak stara baba w tym zwiastunie do eventu. A tu nas mi... A, teraz. Dobra. Okej. Superman! Dawid, widzi Supermana? Co to jest za event, widzowie? To jest... Co to jest? To nie jest Zenada, to jest event. Fortnite, staracie się, w końcu postaraliście się. Ale za serwery macie ode mnie minus. Co to jest? Dobrze! Odcinek leci i leci. Mamy 6 minut odcinka. Leci pierwsza obecność. Dawaj Godzilla!
Atakujcie dalej!
Dobrze. Nadzieja, dobrze, robimy. Dawid, atakuj nadzieję, jak jesteś na swoim lobby. Koza, jak udało ci się wejść na event, proszę. Powiedz tak, bo ja bym chciał mega, żeby obejrzeć ten event. Mogliśmy szybciej to robić.
Ledwo się trzymamy.
Dobrze.
Mocno mu przywalić i to zaraz.
Dobra. Okej. Dobrze, mów.
Jest tu bardzo bezpiecznie.
Okej. Wow! Czy to siódemka? Proszę. Powiedz, że to fundament.
Sześcian?
O nie.
Szaleństwo. To obłęd.
Wow! A powiedzcie, że siódemka to będzie na tym evencie, proszę. Haha.
Uderzajcie z całych sił!
Dobrze. Widzowie, lajki i suby zostawiajcie pod tym eventem i wbijajcie na odcinki najnowsze, które będą też.
To działa! Tak trzymać!
Nie, Kolk! Nie! O kurw. Fajnie, że jesteście na live, ale zostawcie łapkę w górę za ten live, żeby wyświetlenia były lepsze. O nie. O, mech siódemki. Siódemka! To był center. Siódemka! Kto pilotuje? Nadzieja, powiedzcie, że fundament albo nadzieja, proszę. Powiedzcie, że to fundament albo nadzieja, proszę. Dajcie mi fundament albo nadzieję. Powiedzcie, fundament czy nadzieja to była? Czy fundament czy nadzieja to była? Powiedzcie. Homer mały!
Udało nam się!
W końcu Homera uratowaliśmy, widzowie też.
O nie, co się dzieje? Co się dzieje? Co się to dzieje? Patrzcie, co się z tą wyspą dzieje? Wyspa się odradza!
Prawie jak w domu.
Wyspa się odradza! Jezu! Łapka w górę i subik, zostawcie na tym odcinku. Jezu. Co tu się stało? O kurw. Co to się stało? Prawie jak w domu. O kurde. Cicho teraz.
Throughout history, the zero point
O kurw! Oło!
civilizations.
Co to było? O kurw. Co to? Co się stało? Halo? Event. Co się stało? Jezu, co się stało? Historii? Nagle? Halo? Widzowie. Co się stało? Co się stało? Co się stało? Czekajcie. Co się stało? Co się stało? Nie gadaj, że mam znowu ten sam błąd, co kiedyś na evencie. Co się stało? Powiedzcie mi, co się stało? Bo nie wiem. Czy to jakiś lag? Czy to jest chwilowe? Czy to każdy ma, czy nie? Powiedzcie. Widzowie, patrzcie na to. Rozdział 6 zmienia się. Ja pierdzielę! 7. Jezu, to było dobre. Dobra, nagrałem to. Jest. I widzowie, co my chcemy obejrzeć? Idziemy teraz obejrzeć główną część. Obejrz wideo. Ja idę obejrzeć wideo jak coś, dobra? Kosa, okej?
No rób co chcesz, no.
Bo idę na Ghostlicon. Dobra, patrzcie, ta cenka nam się nie wczytała. Patrzcie na nią. Patrzcie na nią.
Throughout history, the zero
Dobra, patrzcie na to. Zero point. Sekrety łączą... Ten odcinku wam to pokażę, ale na live tego nie mogliście zobaczyć, ok? Okej, mamy wszystkie rozdziały.
1,000 years, the controlled
Przez 1000 lat. Urojony reżim kontrolował punkt zerowy. Więc ofiary... Ale o Jezu, rozdział szósty. O Jezu, ten nowa rozdział szósty. O Jezu, co się dzieje? O kurde, co się dzieje? Fundament!
came to order zero.
Siódemka, bohaterowie urojonego reżimu uwolnili punkt zerowy.
The conflict ended zero point destroyed across all realities.
Kontrol skończył się, punkt zerowy został po wszystkim, tak. Okej? Widzowie, patrzcie na ten odcinek, łapka w i subik zostawcie. A mam specjalnie weszło na Fortnite, żeby wam pokazać. Los siódemki. O, później zostaje nieznany. Los siódemki zostaje nieznany, widzowie. Widzicie? Los siódemki zostaje nieznany. Bo został nieznany, widzieliście? Co? Jones! Jezu, widzowie, patrzcie, Jones. Bez zęba. I banan. Miałśniak. What? Łow? <laughs> Łow? <laughs> Kosmita!
<laughs> Czy to jest, widzowie, nowa wyspa? Jezu. Mocne. Fajnie, że mogę wam przynajmniej pokazać. Jezu, fajnie, że mogę wam pokazać. Fajnie, że mogę wam pokazać. Fajnie. Fajnie, że mogę wam pokazać. Okej. Battlewood. O kurde. Mocne. Fajnie, że mogę wam pokazać. O, skrzydła latające. Say what? Say what? <laughs> Okej. O nie. Co to idzie? Co to jest, widzowie? Co to jest? Co to jest? I bus bojowy leci. O kurde. Bus bojowy został zniszczony, widzowie. Mega dziękuję, widzowie, za ten odcinek. Jak wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, subika, wbijajcie na kanał Kosy. Dziękuję wam też za live'ika, bo live'ika nie mogliście trzymać całego eventu, a też wam za to dziękuję od razu na tym odcinku. Mega wam dziękuję. Na razie Elko i mega miło mi było sobie byliście na tym odcinku. Sub, łapa w górę, zostawcie na 3 do 4 łapek w górę, a my się widzimy w nowym rozdziale już na nowym rozdziale, na rozgrywce nowego rozdziału. Na razie Elko i bajo. I elo. Nowy rozdział się zaczyna, tak jak nowy, łapka w górę, subik zostawcie i zaczynamy i będzie fajna gierka.
Łapa, ludzie zaczynają.